Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne ryby w czytaniu na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość na grudzień 2022 roku. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę niedawną przeszłość, obecną sytuację i najbliższą przyszłość. Dodatkowo sprawdzę to, czego nie widzisz oraz wyciągnę kartę rady. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam czytania tematyczne typu Wybierz talię dla singli, na brak kontaktu i Ty i Twoja osoba, co każde myśli, czuje, zamierza. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, one wszystkie są dla Was. Teraz już czas na czytanie. I ja przechodzę do oczyszczania kart i wykładania. I będziemy sobie jak zwykle działać chronologicznie, czyli zaczniemy sobie od przeszłości, przez teraźniejszość do przyszłości. I na końcu to, czego nie widzisz, oraz rada dla Was. Przeszłość u ryb. Przeszłość u ryb. Król kielichów, wasza energia, szóstka pentakli. Tutaj karty wyskakują, ale w większej ilości niż potrzebujemy. Dwójka buław. W tle siódemka buław. Teraźniejszość. Król pentakli.
Widzę tutaj królowie się pokazują. Może tutaj oznaczać zmianę energii waszej, bo na początku w przeszłości mamy tutaj króla kielichów. To jest właśnie wasza energia, energia trygonu wody, którą reprezentują też przecież ryby. I tutaj mamy kartę głupca i kartę śmierci. Ósemka mieczy w tle. Najbliższa przyszłość. Dziewiątka mieczy. Dziewiątka kielichów. Wieża. W tle as kielichów. Ciekawe. Jaka rada? Rada dla ryb. Koło fortuny. To, czego nie widzisz. Trójka pentakli. Piątka kielichów. Paź kielichów. No powiem Wam, że tutaj ciekawe energie się pokazały. Na pewno będzie się działo. Działo się i będzie się działo. Jeśli chodzi o przeszłość, król kielichów, szóstka pentakli, dwójka buław w tle, siódemka buław. Karty pokazują, że w przeszłości było w Was bardzo dużo emocji, drogie ryby, ale to jakby to jest Wasza energia, bo tutaj król kielichów, tak jak już wcześniej powiedziałem, to jest energia emocjonalności, energia ryb. Dwójka buław mówi o jakimś wyborze. Myślę, że to się tyczy szóstki buław. Bardzo prawdopodobne, że w Waszej przeszłości tutaj był troszeczkę wybór może między miłością do kogoś, ale był też wybór z drugiej strony pomiędzy równowagą, tak? Czyli, że na przykład, nie wiem, w jakiejś relacji wcześniej nie było równowagi. I wy się tutaj zastanawiałyście, czy słuchać tak naprawdę swojego serca i trwać w tym, czy jednak zastanowić się nad tym głębiej, czy to ma sens, tak? No bo szóstka pentakli może mówić właśnie o takiej równowadze, tak? W dawaniu i braniu, może też mówić o prezentach. Ale bardziej bym się tutaj skłaniał właśnie ku tej pierwszej opcji mówiącej o równowadze. Może być tak, że po prostu w jakiejś relacji wy tutaj bardzo kogoś ceniłyście, bardzo tutaj dużo z siebie dawałyście w tej relacji i tu też może być po prostu właśnie to drugie znaczenie, czyli znaczenie tych prezentów, tak? Że tutaj starałyście się jakby jak najbardziej tą osobą obdarować, czy też sobą, czy też jakimiś rzeczami materialnymi, bo w końcu mamy tutaj do czynienia z monetami, czyli to są takie dobra materialne. I w pewnym momencie może stanęłyście przed wyborem, czy wy chcecie jakoś to kontynuować, tak? Czy wy chcecie jakby dalej w to iść, czy może lepiej, widząc jakąś dysproporcję, lepiej będzie po prostu wam z czegoś zrezygnować. Tym bardziej, że w tle macie tutaj siódemkę buław, czyli bronienie się przed jakimiś sytuacjami, przed jakimiś może właśnie wyborami, tak? Z jednej strony tak jakbyście wiedziały, że tutaj pewne decyzje trudne może powinny zostać podjęte, ale wy nie do końca chciałyście to robić, tak? Że gdzieś byliście w tej siódemce buław, zresztą widać tutaj w tej karcie ten pan stoi, te sześć buław dosłownie go atakuje, on stoi z tą buławą i tak de facto z jednej strony się broni, ale to też takie jest niezdecydowane, tak? Więc jakby widać w was było takie zdezorientowanie tą całą sytuacją i nie wiadomo, czy przed tą sytuacją jakoś się bronić, czy nic nie robić. Byliście tacy po prostu zdezorientowani tą całą sytuacją i potrzebowałyście może stanąć z boku i zastanowić się, jak tą sytuację rozegrać, która była dosyć, bym powiedział, dla was niekomfortowa. Tak jak mówię, król kielichów to jest właśnie taka bardzo duża emocjonalność. Myślę, że wy byłyście już dosyć stabilnie może do tej osoby, czy do tej relacji nastawieni, tak? Natomiast pewna dysproporcja w pewnym momencie doprowadziła do tego, że no nie mogłyście udawać, że czegoś tutaj nie widzicie, tak? Że jednak, że wy jesteście po prostu tą siłą napędową jakiejś relacji, czy to właśnie romantycznej, bo głównie tutaj skłaniałbym się ku temu, ale może też chodzić o wszelkiego rodzaju przyjaźnie, o relacje rodzinne, gdzie, tak jak mówię, jedna strona, czyli w tym przypadku wy, bardziej dawałyście z siebie więcej, bardziej się tutaj starałyście, natomiast ta druga strona no pozostawała, powiedziałbym, że bardzo mocno bierna, a na pewno nie tak zaangażowana jak wy w tą całą sytuację.
I przechodzimy sobie, moi drodzy, do teraźniejszości. A tutaj jest król pentakli, głupiec i śmierć. W tle ósemka mieczy. Energie, powiedziałbym, tutaj się zmieniają, bo myślę, że ten król pentakli to jest wasza energia, czyli takie troszeczkę nastawienie w tym momencie bardziej na urządzenie w tej całej sytuacji w teraźniejszości siebie. No bo o tym mówi król pentakli. To jest właśnie taki król mówiący o tym, że czuję się dobrze w swoim życiu, moje sprawy materialne mają się dobrze, jest zasobność, jest to, czego potrzebuję, jestem pewny siebie, szczególnie jeśli chodzi o własny stan materialny, tak? Czuję się bezpiecznie. No i tutaj mamy dodatkowo kartę głupca i kartę śmierci, tak? Czyli ruszenie w nowe, transformacja, może właśnie zmiana nastawienia przez jakieś tam swoje wcześniejsze trudne doświadczenia, jeśli chodzi o relacje z innymi ludźmi. Troszeczkę teraz takie zmiana troszeczkę priorytetów. Może to też wynikać, tak jak zauważamy ostatnio, no, sprawy gospodarcze, nie chcę wchodzić w politykę, ale sprawy gospodarcze no, mają się tak, jak się mają, tak? I trzeba bardziej czasem się zatroszczyć po prostu o swoje finanse, tak? I wy tutaj będziecie troszeczkę właśnie szły w tym kierunku, że bardziej właśnie zajmiecie się tym, żeby tutaj jednak zabezpieczyć siebie, żeby jednak w tej zmieniającej się rzeczywistości czuć się pewniej, żeby mieć tą zasobność i nie musieć jakby się denerwować tym, co przyniesie przyszłość. Dlatego tu też jest karta śmierci, która mówi właśnie o transformacji, może o transformacji wartości i takie ruszenie w nowe w karcie głupca, które też może te karty łącznie mogą mówić, bo tak jak mówię, tu są sprawy materialne, ruszenie w nowe i transformacja, zmiana, czyli bardzo prawdopodobne, że w teraźniejszości, czyli w grudniu, przed Wami albo znalezienie dodatkowego źródła dochodu, albo nowa praca, albo jakieś nowe przedsięwzięcia, nowe pomysły, jak tutaj te pieniążki zarobić, tak? Więc w grudniu zdecydowanie bardziej będziecie nastawieni na to, żeby zdobyć dodatkowe środki. Może też to być, tak jak mówię, związane z sytuacją gospodarczą, a może będziecie na przykład potrzebowali też w grudniu dodatkowych środków na prezenty dla swoich bliskich, bo pamiętajmy, że to jest też czas świąt. Tradycje mamy takie, jakie mamy, czyli w bardzo wielu domach, w bardzo wielu rodzinach lubimy się też obdarowywać na święta, tak? Tak, czasem symbolicznie, czasem coś więcej, w zależności od tego, jak jesteśmy nauczeni, jak jesteśmy wychowani, jak się to w naszym domu odbywa. Natomiast w bardzo wielu domach właśnie tak jest, że jest to jedną z takich największych tradycji tych świąt.
Natomiast w tle tego wszystkiego jest ta ósemka mieczy, która powiedziałbym, że to jest troszeczkę taka karta braku wiary w coś, braku widzenia możliwości, czyli może być tak, że jeżeli będziecie szli do nowej pracy, tak, w grudniu, to nie do końca będziecie 100% przekonani na temat słuszności podejmowanej właśnie decyzji, tak, czyli o tej zmianie na przykład. Albo jeżeli tutaj będziecie podejmowali dodatkowe źródło dochodu, to nie do końca będziecie przekonani, czy tutaj to wyjdzie. To jest czasem też nie widzieć całej prawdy, czyli może być też tak, że będziecie jakby ruszali w nowe, tak, będziecie coś zmieniać, natomiast troszeczkę ruszacie w nieznane i nie do końca widzicie jakby całość tej sytuacji, nie do końca tutaj jeszcze rozpoznajecie wszystkie zagrożenia, wszystkie szczegóły związane właśnie z tą nową sytuacją, z tą nową sytuacją materialną, z tą nową sytuacją zawodową dla Was. No i przejdźmy sobie teraz do najbliższej przyszłości. Tutaj mamy dziewiątkę mieczy, dziewiątkę kielichów i mamy też kartę wieży, w tle as kielichów. Powiedziałbym, że w najbliższej przyszłości tutaj, jakby to powiedzieć, pojawią się jakieś zmartwienia dotyczące realizacji jakichś waszych potrzeb, bo o tym mówi dziewiątka kielichów. Tak, to jest karta takiego, często to jest karta zabawy, karta korzystania z własnej zasobności, troszeczkę takiego cieszenia się życiem. Widać, że są jakieś tutaj zmartwienia odnośnie właśnie takiej sfery emocjonalnej. As kielichów może mówić o nowej szansie na miłość, nowej miłości. Może być tak, że jeszcze inaczej. Może być tak, że tutaj pojawi się jakaś nowa szansa, poznacie nową osobę i to w jakiś sposób bardzo mocno wami wstrząśnie. Natomiast razem z pojawieniem się tej szansy, nowej osoby, nowej relacji, może też to być relacja przyjacielska, bo to też wiąże się z uczuciami, co prawda troszeczkę innego kalibru, innymi uczuciami, tak? Natomiast to też wywołuje pewnego rodzaju spore emocje. Pojawienie się tej osoby wywoła w was niepokój.
Może będzie też tak, że wy będziecie się tutaj martwili, czy wchodząc w tą relację, poznając tą osobę, poświęcając jej czas, troszeczkę nie rezygnujecie z siebie, bo dziewiątka kielichów to jest też karta takiego singla, który korzysta z życia, tak? Będziecie mieli troszeczkę taką wątpliwość, czy poświęcając się czemuś nowemu nie zatracacie siebie, czy nie rezygnujecie z własnych potrzeb. Może pojawienie się tej osoby w jakiś taki sposób zachwieje taką waszą równowagę, tak? Gdzieś te wasze takie przyzwyczajenia, te rytuały znikną na rzecz właśnie tej nowej sytuacji i wy będziecie się w tym wszystkim martwić, czy jakby nie będziecie musieli tutaj zdać z siebie za dużo. Czy ta osoba może też nie będzie wymagała od was więcej, niż jesteście w stanie tutaj dać. To jest też tak, może oznaczać też takie martwienie się, czy ta relacja wniesie wam coś dobrego do życia, tak? Czy ona się nagle nie skończy, bo o tym też mówi karta wieży, o nagłych wydarzeniach, tak? Więc to jest takie martwienie się, kurczę, czy to nie będzie tak, że ja tutaj się zaangażuję, dam z siebie więcej, zrezygnuję troszeczkę z siebie, z własnych potrzeb na rzecz kogoś, no bo umówmy się, wpuszczanie kogoś do swojego życia, poświęcanie czasu, emocji, to też jest troszeczkę rezygnowanie do pewnego stopnia z siebie. Oczywiście trzeba zachować zdrowe granice i pewnego rodzaju równowagę, tak żeby się czuć dobrze ze sobą, natomiast no siłą rzeczy, dając komuś czas, emocje, zaangażowanie, no troszeczkę zabieramy go samemu sobie, tak? Musimy troszeczkę inaczej dzielić pewne rzeczy w swoim życiu. Będziecie się bali, że po waszym zaangażowaniu, po tym, że coś z siebie dacie, coś się zawali. Bo to, nie wiem, czy widzicie, to jest karta zmartwienia, karta cieszenia się, rezygnowania w tym momencie, patrząc na łączenie tych dwóch kart z czegoś w swoim życiu i karta nagłych zmian. Więc wy będziecie przerażeni tym, że coś, na czym wam zależy, bo to też karta Asa Kielichów mówi ogólnie o rzeczach, na których nam zależy, że coś tutaj się zawali. Więc jakieś takie w przyszłości przed wami wątpliwości. Z jednej strony takie radosne rzeczy, radosne wydarzenia, no bo As Kielichów to mówi o raczej takich dobrych rzeczach, o dobrych emocjach, o miłości też, o nowej relacji. A z drugiej strony zmartwienie, jak to się dalej potoczy. No czasem tak bywa w naszym życiu, że im lepiej jest w naszym życiu, tym bardziej się martwimy, że to się nagle z dnia na dzień skończy. No tak jesteśmy stworzeni, tak? Zresztą wy jesteście tutaj znakiem ryb, znakiem bardzo emocjonalnym, bardzo troszczącym się, tak? Dającym z siebie więcej, ale też bardzo zatroskanym o innych, ale też o to, czy Czy nie zostaniecie zranieni, tak? Ryby bardzo mocno też, bardziej niż inne znaki, jako że są znakiem wodnym, takim trochę bardziej emocjonalnym, dużo mocniej przeżywają i rozstanie, i wszelkiego rodzaju takie rozczarowania miłosne, rozczarowanie emocjonalne, więc wy jakby, myślę, że po wielu trudnych jakichś doświadczeniach, nie tylko w relacjach romantycznych, ale też może odnośnie jakichś swoich przyjaźni, relacji rodzinnych, dużo mocniej martwicie się o potencjalne zagrożenia związane właśnie z tym, że coś tutaj nie wyjdzie i zostaniecie po prostu wykorzystane po raz kolejny, skrzywdzone. W tle tego wszystkiego jest trójka pentakli, piątka kielichów i paź kielichów. Tu są w ogóle ciekawe energie, szczerze powiedziawszy. Bo trójka pentakli to jest karta planowania, tworzenia jakichś takich wyobrażeń, pracy nad czymś. Piątka kielichów to jest karta takiego zwątpienia, troszeczkę rozczarowania, zniecierpliwienia, przytłoczenia. A paź kielichów to są emocje, to są wyznania, to są fajne chwile z kimś, takie początkowe. Te karty mogą mówić o tym, że w tle tego wszystkiego gdzieś właśnie może poprzez to, że nie zawsze wychodzi w waszym życiu tak, jak sobie planujecie, może was to bardzo dołować, tak? Że wy tworzycie czasem w głowie, zresztą ryby to jest też znak bardziej nie tylko emocjonalny, ale też bardziej taki rozmarzony, tak? Który lubi tworzyć plany, lubi w jakiś sposób wyobrażać sobie przyszłość, tak? To jest siła ryb, to jest, tak jak mówię, znak dużo bardziej rozmarzony, też intuicyjny, to jest ten pozytyw tego wszystkiego. Ale taki pozytywnie oderwany od ziemi, tak? Natomiast czasem jakby to, że wy o coś się staracie, że wy tutaj o coś zabiegacie, planujecie coś, to, że nie zawsze wychodzi tak, jakbyście tutaj chcieli, nie zawsze reagują ludzie tak, jakbyście tutaj oczekiwali, was po prostu przytłacza, sprawia, że czujecie się źle, że czujecie, że no, jakieś takie szanse się nie spełniły, a przecież mogły. Często niestety też szukacie winy w sobie, co jest dość destrukcyjne i to was po prostu przytłacza, tak? Czasem troszeczkę też jakby może wasze oczekiwania względem czegoś się nie spełniają, bo ryby to też jest znak, który daje dużo z siebie, ale też Gdzieś podświadomie oczekuje i chciałby być zauważony, tak? To jest troszeczkę taki znak, który oczywiście działa bezinteresownie, ale czasem po prostu oczekiwałby nie tyle zapłaty za to, co tego, żeby ktoś to zauważył i żeby ktoś to docenił. I nie zawsze, kiedy właśnie tak się dzieje, kiedy tak się nie dzieje po prostu, to wyzwala w was takie rozczarowanie, kurczę, no tyle z siebie tutaj dałam, tyle tutaj z siebie dałem i właściwie nic. Nawet ktoś tego nie zauważył. Gdzieś taka czasem wasza emocjonalność na tym cierpi i w ten sposób przez takie nawet niezauważenie pewnych rzeczy od was idących jesteście po prostu skrzywdzone, tak? Jeśli chodzi o radę dla was, jest tutaj koło fortuny. Ta karta mówi o tym, żeby korzystać z szans, żeby się nimi cieszyć. I to jakby fajnie tutaj współgra z tą najbliższą przyszłością, gdzie wy, kiedy dzieje się dobrze, wy się martwicie, że coś się wydarzy, coś się zawali, bo to tutaj, ten przekaz jest bardzo jasny. Tak? To jest martwienie się o to, że im lepiej, tym gorzej, tak? Bo jakby spadam z wyższego pułapu. Im bardziej jestem szczęśliwy w życiu, tym jakby szybciej może się to zawalić i spadnę z samej góry na samo dno jeszcze szybciej, tak? Więc ta karta mówi o tym, żeby korzystać z życia, korzystać z szans, ale cieszyć się tym, żeby dać się temu porwać. I mi się wydaje, że to jest po prostu najlepsze podsumowanie tego całego czytania, które jest dobre, które jest tutaj pełne takich, ja mam wrażenie, że pewnego rodzaju zawirowań gdzieś, przejścia od tego, że w przeszłości właśnie nie byłyście docenione. Może to też o czymś świadczy, tak? To tło tego całego czytania jest do przeszłości. Ono mówi o tym, że pewne zdarzenia, pewne wydarzenia z przeszłości bardzo mocno tutaj wpłynęły na wasze postrzeganie szans w waszym życiu, tak? I w teraźniejszości jest taka trochę zmiana perspektywy, skupienie się na tym, żeby jednak zabezpieczyć siebie też w jakiś sposób materialnie, tak? Bo ryby to jest znak, który bardzo często właśnie skupia się na takich kwestiach emocjonalnych. Dla nich to jest priorytetem. Natomiast wiadomo, że jeżeli my siebie nie zabezpieczymy, to niestety, ale ciężko jest liczyć na kogoś innego. Jesteśmy pierwszą osobą, która musi o siebie zadbać, o nas zadbać, tak?
Widać Was troszeczkę taką zmianę perspektywy, ale troszeczkę właśnie brak wiary w to, że no do końca uda nam się to spełnić, uda nam się zabezpieczyć tę swoją sferę materialną. Jeśli chodzi o najbliższą przyszłość, to widać, że faktycznie przychodzą do Was dobre emocje, ale razem z nimi, kiedy zacznie dziać się dobrze, niestety, ale przyjdą zmartwienia, czy to się nie zawali, czy to się nie skończy nagle w jednym momencie. No i w tle tego wszystkiego jakieś takie rozczarowanie tym, że nie wszystko się tutaj dzieje, jakbyśmy tutaj oczekiwali. Jeśli chodzi o radę, tak jak już wcześniej powiedziałem, korzystać z szans, cieszyć się nimi i nie nastawiać się na to, że po prostu coś nie wyjdzie. Tylko korzystać. Okej, moje kochane ryby. Ja Wam bardzo dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Życzę Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.